Play for me. You play for me. Oh, you play for me. I swear, even in my sleep, I hear like the memory of everything we used to be. You play for me. We used to hide under the covers, staring at each other, careless melodies. Something buried deep inside us, the major and the minor, like piano keys. You played for me. You played for me. Oh, you played for me. I swear, even in my sleep, I hear like the memory of everything we used to be. You played for me.
Lecim z tematem i tyle, no. Gadać na wstępie. Trzeba robić.
Ale powoli, powoli dzisiaj sobie porobimy to wszystko, co mamy w planach, czyli przygotować pola musimy jeszcze po żniwach. Eee, nie zapisałem sobie oczywiście tego, co wczoraj mówiłem, żeby sobie e, wiedzieć, co gdzie zasiać, także będę dzisiaj jeszcze raz główkował pewnie, gdzie co zasiać. No ale cóż, no. Może coś inaczej, coś lepiej wykombinujemy. Więcej tam kojarzę, co gdzie miało być, ale zobaczymy. Może z czegoś zrezygnuję, może nie. Zobaczymy. Kiszonkę mamy do wywozu. Do po żniwach sobie kiszonkę wywiozę. Od razu.
Będzie kiszo- wywóz kiszonki z głowy. Trzeba pozbierać słomę. Też sobie od razu zrobię. Że jeszcze przed sprzedażą kiszonki nawet ogarnę to, żeby już było to ogarnięte, żebym nie zapomniał o tym. Pól ile mamy do skoszenia? Te kosimy. Czyli tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć pól jeszcze do skoszenia. Z tym oczywiście co teraz koszę, co nie? Pięć pól jeszcze. Myślę, że damy radę dzisiaj jeszcze przygotować te pola pod zasiew. Jeszcze raz sobie zobaczę, co ja mogę w ogóle siać, ale mam już y, siewnik y, ten zwykły i mam ten gotowy, także teraz mnie maszyny ograniczają. Kombajnu innego kupował jednak nie będę, bo sobie przemyślałem, że e, ten większy to się później kupi po prostu. Już jak zaktualizują mapkę e, i tak dalej, to wtedy ogarniemy. E, wtedy ogarniemy. Aktualizacja pewnie mapy będzie gdzieś e, za sześć dni, podejrzewam. Albo i nie, bo za sześć dni z tego co czytałem na Discordzie u autora tam mapy, to jak dobrze zrozumiałem oczywiście, to beta testy mają ruszyć. Teraz jest tydzień promocyjny do dwudziestego. Czy dwudziestego ta mapa wyjdzie? Nie wiem, nie, nie, nie pamiętam już, co tam było opisane dokładnie. No ale będzie aktualizacja mapki, także cieszy mnie to bardzo. Bo już tu większość rzeczy porobiliśmy sobie na tej mapie, co mamy dostępnych. A ma być naprawdę dosyć spora aktualizacja. Z tego co widziałem, to ma się, mają dojść nowe pola i nowe obiekty w ogóle. Także jestem ciekaw, co tam dojdzie nowego do roboty, bo ma być to naprawdę spora, spora aktualizacja. Eee, ale też nie jest opisane jeszcze, co w niej się znajdzie, także to jest to w tej mapie, że będzie aktualizacja, ale co ona da, to nie wiadomo co. Tyle, że wiem na pewno, że będzie powiększona mapka, będą nowe pola i tak dalej.
Ale podejrzewam pewnie, że jakieś produkcje dojdą, nowe, nowe funkcje to na pewno też dojdą na mapie. Standardowo. W tej mapie to można się wszystkiego naprawdę spodziewać. Także czekam z niecierpliwością na tą aktualizację. Teraz będzie, będzie więcej streamków troszkę, bo będzie więcej czasu na to. Także będziemy działali sobie tutaj ze streamkami. dziewięćdziesiąt procent mam. Paska tego nie dokończę. Raczej nie ma opcji. Eee, ale zobaczymy, co, co tu będzie ciekawego. Eee, no na pewno jak wyjdzie mapka, to z automatu się przenoszę. Mapka, aktualizacja. Jak wyjdzie, to z automatu się na pewno na nią przenoszę. Eee, będę save'a przepisywał. Nie, nie przepisywał, tylko przenosił sobie. Eee, maszyny sobie kupię te, co mam obecnie zakupione. Plus y, wszystko to, co mam w silosach i tak dalej, tak samo sobie dodam. Standardowo moje przenoszenie tak wygląda tych, tych zapisów moich na tej mapce. Eee, także zobaczymy, co to będzie w ogóle. Eee, po mapce nie będę chodził, tyle że sobie te maszyny poustawiam. Eee, no i na pewno zrobię drugiego save'a takiego testowego do modów. Gdzie zawsze tak robiłem, a nie zrobiłem po prostu na tej wersji na pewniaka wbiłem sobie, dodałem mody, te co działały na dwudziestce dwójce w większości, a i tu ciach nie działa. Także żeby problemów nie było z kurnikiem i tak dalej, to sobie popatrzę, co tam może nie odpowiadać i po kolei będę sobie sprawdzał te mody jeszcze raz, bo aktualnie to, co mam wgrane tu mody, to powinno to działać na, na sto procent, ale coś, coś nie działa. Nie respi się obornik w górach, a powinien. Także ciekawi mnie, co to może być, bo nie mam pojęcia. Na drugim save'ie działa wszystko, na tym nie działa. Także czekam na tą aktualizację też między innymi przez to. Nie działa na tych modach, a na drugim save'ie działa. Coś jest zbugowanego z save'em. Przynajmniej moim zdaniem.
I wiadomo, na razie już maszyny nie będę kupował. E, chyba że naprawdę coś będzie potrzeba kupić, to się kupi. Jak nie, to nie ma sensu, bo też nie wiem, jak będą pola wyglądały, więc e, no też pola sobie albo sprzedam, albo po prostu kupię te pola same z tymi oznaczeniami, co tu mam. E, także zobaczymy. Racja, raczej pól się zmieni. E, pola też się zmienią raczej wielkościowo i tak dalej. Ale zobaczymy, co z tego nam wyniknie. Z tego, co widziałem, to na pewno ten e, pola, które są tutaj, pola, które są tu, plus te świnie, ten, ta farma świń jest przeniesiona i ta farma znajduje się tutaj. Także te pola będą na pewno powiększone albo kompletnie zmienione. Droga będzie szła tędy, z tego co widziałem. Mniej więcej. Też jakoś tam nie wnikałem, co tam jest za bardzo zmienione na tej mapie. Na pewno jest mapa powiększona. No i to mi wpadło w oczy, że tutaj jest ta różnica już widoczna. Także zobaczmy, co to będzie. Mam nadzieję, że na plus zmiany wyjdą, a nie na minus. Także będziemy próbowali swoich sił znowu tutaj na mapce. I zobaczymy, może przy następnej aktualizacji zaczniemy od nowa grę. Eee, no bo tak naprawdę to będziemy mieli tutaj naprawdę sporo, sporo maszyn i żeby ta gierka nam się może nie znudziła jakoś, ale raczej wątpię, żeby nam się znudziła. Po prostu będziemy mieli coraz więcej, więcej roboty i tyle. No chyba że zaczniemy grę na, ee, na tym, na multi. No to wtedy zacznę od nowa grę. Na pewno drugi sezon zrobimy już taki e, naprawdę pod multiplayera tylko. Ale to też zależy od tego, czy będzie druga gospa. Chciałbym tu już drugą gospę, żeby ktoś jak będzie chętny, to żeby mógł sobie dołączyć tutaj ze mną i grać ze mną. Może pomyślimy nad dedykiem jakimś serwerem takim dedykowanym. Zobaczymy. Wtedy bym nowego save'a pod to zrobił. Myślę, żeby było git.
Dobra, podjadę sobie tutaj. Próbuję się zatankować tak przez mur troszkę. Dobra, idzie. Także git. Zobaczymy, czy rob będzie można tutaj dotankować, bo AdBlue idzie. No ale ro-, robki sobie nie dotankuję, tak, czyli muszę przerzucić go przez płot. Także sobie przerzucę go przez płota. Ciach. O, wchodzi tutaj paliwa. Pytanie, czy mamy tyle paliwa, żeby zatankować go pod korek chociaż. E, mamy, idzie. Będzie pod korek. Stosowo. Dobra, lecimy na następne pole. Da, tu są te drzewa nieprzejezdne, krzoki. Czemu by nie te naustawiać dla tych nieprzejezdnych krzaczorów? Jedenastki na razie nie ruszę. Z tego względu, że jadę na trzydzieści jeden pole.
W sumie nie, a po co ja jadę na trzydzieści jeden, jak tam nie mamy nic zasianego? Co ja tam jadę? Nastkę ogarniamy. Co tu się jest? Aha, dobra. Nieprze-, nieprzejezdny krzaczor. Zacznę sobie już z tej strony, jak tu jestem. No i lecimy z tematem dalej. No, no tu mało leci tego rzepaku, mało. Jedenastka też nie jest taka wcale mała. A się wydaje być mała, a to nie jest takie wcale małe, małe pole. A, tu już w tą stronę jedziemy. Dobra, dobra. No, jedenastka to ma, nie da jakoś tego e, rzepaku nie wiadomo ile. Ale coś tam będzie z tego rzepaku, także tyle dobrego.
Nie no, naprawdę, kombajn ma tyle mocy ten, a on w ogóle nie idzie. Może jednak go zmienia, no. Bo jak tak mają żniwa wyglądać tym kombajnem, to nie chce mi się po prostu, odechciewa mi się. To tragedia.